Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk.
A co? Dzień dobry.
Między nami typowa torba jak ze starej giełdy elektronicznej albo jakiegoś rynku i warzywka. W związku z tym zapraszamy na test retro sprzętu, czyli wieża Samsung C330D. Mini wieża Samsunga MM-C330D z głośniczkami tu o nazwie PSC330D. To zestaw, który jak udało nam się teraz wyszukać, gdzieś tam można było kupić za 350-400 zł na normalnych jakichś serwisach aukcyjnych, tudzież na przede wszystkim sklepach stacjonarnych, no bo kiedyś tak raczej się kupowało tego typu sprzęty. No i 400 zł to zacznijmy od tego, że jak na głośnik mobilny to była bardzo dobra cena. No ale <laughs> głośnik mobilny to nie jest, wymaga bardzo wielu kabli i dużo miejsca. Do tego zaraz sobie dojdziemy. Króciutko tylko powiem o tym, co znalazło się w zestawie. Mamy tutaj jednostkę centralną, która ma 15 na 23 na 25 cm i waży 2,5 kg mniej więcej. Podobnie po 2,5 kg ponoć ważą głośniki.
O, mogą tyle ważyć.
Mogą tyle ważyć, bo też przetworniki w środku są zacne, ale do tego jeszcze sobie dojdziemy. I wielkość głośników to 14,5 na 26 na 19 cm. Jeśli chodzi o wygląd, zacznijmy tak troszeczkę tylko o wyglądzie, no to niestety na froncie jest to, co kiedyś było szalenie modne, czyli piano black i ono przyjmuje absolutnie wszystko.
Coś, co do tej pory jest chyba szalenie modne, ja już go zdążyłem teraz, dotknąłem i trochę popalcowałem.
Tylko nie rysuj nam biurka nowego, proszę Cię. Trudno. No wygląda to ładnie, tylko wtedy, kiedy jest absolutnie czyste, a absolutnie czyste nie jest prawie nigdy, więc
Absolutnie czyste jest przez jakieś 5 sekund po spryskaniu jakimś płynem do mycia szyb i wytarciu suchą szmatką.
tak.
Później dokładnie jakieś 5 sekund to wytrzyma, żeby było czyste.
I zaraz potem pojawi się kurz, a jak chcemy przetrzeć kurz za zbyt nie jakoś niedelikatnie, to zaraz pojawią się odciski palców. Dwa ładnie osadzone przetworniki, tweeter i przetwornik pełnozakresowy, logo Samsunga na dole. No ładny, widać, że to jest styl taki elegancki, tylko tak jak mówimy, jak się okazało po latach i do tej pory się okazuje, jest po prostu niepraktyczny. Membrany będą bardzo ładnie pracowały, o tym sobie powiemy.
No i rysuje się.
No i się rysuje, oczywiście. Na tyle, no też pewnie jakaś płyta MDF, dokładnie tak, tyle, że całkiem nieźle wykonana.
MDF.
A przecież Samsung to też nie jest żaden jakiś pionier audio ani nic, no zwykłe po prostu wzięli się parę lat za jakieś tworzenie sprzętów.
Kiedyś to było szalenie modne, tak więc każdy łap...
Dokładnie, każdy chciał mieć swoją mini wieżę, dokładnie tak.
Tak. Cegiełkę.
Na froncie samej jednostki centralnej również ten sam materiał. No i tam mamy wyświetlacz, co ciekawe, podświetlony przycisk jeden okrągły. No i kilka takich skrótów, przepraszam, ale wychylę się, bo nie pamiętam do końca, które znajdują się pod klapką. Klapka jest specyficzna, niestety da się ją otworzyć tylko ją dotykając, czyli znowu nabawimy się po prostu odcisków palców. Pod spodem mamy gniazdo USB, z którego można odtwarzać muzykę z pendrive'ów, co kiedyś wcale nie było takim oczywistym Rozwiązaniem. Mamy AUXa słuchawkowego, no i oczywiście miejsce na płytkę, bo kiedyś, wyobraźcie sobie, wszyscy słuchali muzyki z płyt.
Co innego mnie tu interesuje, co miało bardzo ważną i dobrą funkcję, mianowicie ta wieża w zasadzie centrum multimedialne było w stanie odtwarzać DVD i DivX-y.
Też na płytki. Tak, tak. No tak.
Każdy, kto urodził się w latach 80., 90. czy wcześniej, na pewno kojarzy DivX-y i płyty wypalane po prostu z filmami. No nie dało się tego ominąć w tamtych czasach. Internet nie był w tym tak rozbudowany i powszechny jak teraz.
No, rozbudowany i dostępny, tak.
No niestety ktoś tam miał kolegę, którego kolega gdzieś tam udało mu się zdobyć płytkę, która była nagrana w kinie z kamery i wyglądało to tragicznie, bo ludzie przechodzili przez ekran, ale tak się kiedyś oglądało.
Ale się oglądało. Tak, nie było Netflixa, nie było HBO, nie było Amazona. Co ciekawe, ta wieża, tak jak mówisz, jest właśnie odtwarzaczem DVD. Z tyłu mamy stosowne podłączenia. Na tyle jednostki centralnej mamy oczywiście wentylatorek, bo to wszystko się troszeczkę nagrzewało. Wejścia na głośniczki, które mogły być do 8 ohmów, gniazdo antenowe, gniazdo rozszerzeń wideo, no i różne cincze do podłączenia zarówno wideo, jak i audio.
Mhm. Cięcie.
No tak kiedyś się wszystko podłączało, dużo kabli, ale wszystko można było połączyć w jakiś ciekawy zestaw. Oczywiście tył obudowy samej jednostki centralnej to jest metal jakiś połączony z plastikiem. Na górze tego mamy przyciski, włącznik, sterowanie funkcjami, czyli trybem odtwarzania, przewijanie utworów oraz otwarcie na płytki. Uwaga!
Ja chyba się wysuwają płytki, ja się nie otwiera, bo już to wciskałem.
Powinny się wysuwać.
A jest płytka w środku?
Nie ma.
No to co ci się ma wysunąć?
Nie, no tacka się powinna otworzyć. No jak chcesz ją włożyć?
A to jest na... Ja myślałem, że to tu się wysiupa.
Nie, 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 poczekaj, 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 poczekaj. No sprawdzimy to, to jest retro sprzęt, może wymaga chwili czasu. A może za bardzo ścisnęliśmy boczki.
Nie no, co to ma do tego?
Poczekaj.
Nie wiem, gdzie jest wyjście na... No. Teraz ciśnij. Close no jest napisane. Open.
No, widzicie?
Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Nie widzę cię.
Open. Teraz niby powinno być otwarte, czyli możliwe, że mechanizm się już gdzieś tam troszeczkę blokuje, ale jeszcze przed chwileczką udało mi się ją otworzyć. O!
Zablokowała się.
No. No widzicie, taka kiedyś była technologia, niestety. Zaraz trzeba byłoby przedłuchać płytę, wytrzeć ją o koszulkę.
To i tak nie było tak złe jak kaseta, ten, jak Walkman wcinał taśmę z kaseciaka.
Kasety wciągające, tak.
To dopiero była tragedia.
Dobra, teraz idzie. Uwaga, jeszcze jeden test. Dobra, chwilę z opóźnieniem, ale działa i reaguje.
Gdzieś tam kurzu może złapał.
Zamykamy klapkę. Do zestawu był <laughs> dołączony potężny pilot, który w razie czego mógł służyć do samoobrony. Jest na nim, tak jak wspomniałeś, całe...
Nie tylko do samoobrony.
Jest na nim całe centrum multimedialne, możemy sterować zarówno dźwiękiem, korektorem graficznym, bo są tutaj wbudowane ustawienia, jak i no właśnie odtwarzaniem płyt CD, również stacje i DVD. I stacje radiowe można sobie było zapamiętać, chyba do 30 stacji radiowych. Niewiele już jest informacji o tym sprzęcie, więc tak będziemy sobie troszeczkę opowiadali i słuchali na oko i na ucho. 70 watów z tego, co udało mi się wyszukać, ta jednostka była w stanie wygenerować. No i to uważam, że jest niezły wynik. W naszym teście, niestety nie na naszej standardowej piosence, bo nie mogliśmy jej zgrać na pendrive'a, bo nie ma Bluetooth, nie ma Bluetooth, nie ma Bluetooth, halo. 95 dB na innym utworze, ale tak, ale było to 90 dB praktycznie niezniekształcone.
Dziwnie teraz mówić, nie ma Bluetooth, nie?
No i to jest właśnie plus takich sprzętów, że one naprawdę były dość dobrze zbalansowane, jeśli chodzi o maksymalną głośność. Nie przedłużamy, ja wpinam pendrive'a.
Może wiesz co, przekręcimy sobie
Satelitki. Tak, bo
specjalna,
jednostka specjalna może zostać w takim ustawieniu, jakim jest.
ale widziałem, że się zaśmiałeś na mojego pilota, czyli filmy widziałeś te same co ja.
Nie, nie widziałem nic takiego z filmem, ale no, domyślam się, o co mogło w nim chodzić.
To jest aktualnie planujecie zrobić?
No taka.
No, ustawić satelitki przodem do nas. Hudson uznał, że będzie ładniej, jak będą stały na...
Wykorzystamy biurko.
Ale to i tak nie będzie ich widać, bo musiały być węże.
No, ale będą monitory studyjne, tak jakby stąd były.
Zobacz, o.
Jako że jednostka sterująca może być tak jak stoi, a satelitki sobie obróciliśmy, przekazuję oficjalnie sterowanie i proszę nam uruchomić naszą procedurę testową odsłuchową. Może się odsuńmy troszeczkę dalej od tych satelitek, bo one trochę mocy mają. Minusem od razu na wstępie powiem jest to, że jeśli pendrive był włożony, no to nie dało się zamknąć klapki, więc musiała pozostawać otwarta.
No disk.
Bo musi się przełączyć na USB. Tak się kiedyś korzystało.
USB.
No i pewnie Head is Underwater będzie. Działało to powoli. Zresztą pendrive też nie jest najszybszy. Zanim utwór się przewinął, no to chwilę się schodziło.
Reading.
Dobrze, czekamy.
Idzie. No i słuchamy, panie Hudsonie. Zobaczymy, co to jest warte to.
Będzie? Czy głośniej?
Może być na razie.
When you happen to me, make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did to me. I can't believe that anyone could make me feel this way.
Trochę głośniej może? Na końcówkę?
I can't believe I will let you get away with this.
An excuse to come back, heads underwater. Now don't you hurt me like that? I'm ready for your attack. Heads underwater.
Może być, niech będzie.
With you, I feel like breaking rules. On the edge, looking out with no parachute. You know I'm dreaming about us two, playing around without a clue.
A to ta piosenka też ma iść? To zaraz.
On the edge, hanging out.
Nie, tamta nie, tylko ta i następna.
No właśnie.
With us, it's all or nothing. Oh, but guess I need more of you. With us, it's all or nothing. But guess I need more of you. You say it during the night, but in the morning you just leave. With us, it's all or nothing. Oh, but guess I need more of you. With us, it's all or nothing. But guess I need more of you. You say it during the night, but in the morning you just leave.
I trzecia. Tam jeszcze na koniec będzie jeszcze jedna rockowa, ta nasza nowa. Nie będzie niestety hip-hopu. To może być dalej. Może być. O.
It breaks out of control, takes over your soul, nowhere to run. Immediate threat of destruction. Unconditional hate, they're sealing your fate, conspiracy. Restrained by the ashes under me. Chained from within, forsaken my will. For supremacy, you can't deny. Fueled by agony to evil eyes. Hate, rage.
Przekręcimy sobie na naszą stronę stojaki i podsumujemy. No i jak się podobało, szanowni widzowie, bo u nas wrażenia były bardzo fajne. Chcesz zacząć? Czy ja mam zaczynać?
Mogę.
No.
Ja nie wiem, w jakim ustawieniu podobają mi się one bardziej. Czy tyłem, czy przodem, bo jak wy żeście wcześniej mierzyli maksymalną głośność, to one stały tak jak teraz, to miały więcej basu, mniej tych średnich i wysokich tonów i chyba tak mi się podobały bardziej, bo jednak jeśli stały przodem, nie no, stereo to jest po prostu miazga, bo naprawdę bardzo fajnie to działa.
Tu więcej basu z tyłu. Wysokich.
Tu jeszcze troszeczkę rozstawiliśmy te głośniki od siebie, więc miało to naprawdę rację bytu.
No właśnie, ustawienie dobre.
Mówiłeś, że kosztują niespełna 400 zł, kosztuje ta wieża.
Tak kosztowały wtedy. Teraz to już się nie da jej kupić.
No to ja uważam, że w tej cenie ciężko by było kupić głośnik mobilny, który byłby w stanie nawet zbliżyć się chociaż odrobinę do tej jakości dźwięku, jaki reprezentuje Samsung. Jest to bardzo fajnie wszystko wypozycjonowanie. Wiadomo, że rozstawem głośników możemy sobie zwiększać przestrzenność, zmniejszać przestrzenność według naszych upodobań, ale uważam, że mogłaby mieć troszeczkę więcej basu.
Tak jest. Ale same pasma są fajnie odizolowane. No tak, no oczywiście, że tak. Tutaj widać, nie ma żadnych dużych przetworników basowych. Mamy jeden pełnozakresowy i z tyłu bas refleks, to jest wszystko. Ta wieża była pewnie zrobiona tak właśnie bardziej, żeby była do wszystkiego niż jakoś ultrabasowa. No ale faktycznie te wrażenia przede wszystkim z utworu rockowego, tego drugiego, który był taki mocno instrumentalny.
Ale muszę przyznać, że wtedy troszeczkę szumiał ten głośnik, na którym nic nie było odtwarzane.
A zanim weszła, tak, bo tutaj był taki fajny moment, że najpierw grała ta satelitka z mojej strony, dopiero w drugim momencie weszła ta druga i faktycznie wtedy w momencie ciszy może ta druga się lekki szum wdał, natomiast no, kiedy jest dość głośno, to tego się nie da usłyszeć. Z mojej perspektywy już nie było słychać, ty siedziałeś przy samym głośniku. No ale tak jak mówisz, to stereo zadziałało świetnie i te instrumenty wszystkie były bardzo wyraźne, od najwyższych pasm brzmiało to dobrze, wokal był fajny. Basik, tak jak mówisz, no może faktycznie mógłby być większy. Jest ten korektor graficzny, można sobie ustawić że tak powiem, tryb basu, no ale my zawsze słuchamy na standardzie i tak samo zrobiliśmy w tym momencie. Tym niemniej, no ja uważam, że jakości brzmienia za 400 zł, ówczesne 400 zł, teraz pewnie byłoby trochę <laughs> więcej w związku z inflacją, no to głośniki mobilne nigdy nie będą miały i zresztą to nie jest nic odkrywczego, no bo nie da się zrobić z jednej małej bryłki bez osobnej jednostki centralnej, bez dwóch satelitek tego, co daje taki sprzęt. No ale niestety opatrzone jest to tym, że musimy mieć po pierwsze sporo miejsca, po drugie prąd, po trzecie zagospodarowanie kabli. No i w wypadku tych starszych sprzętów niestety brak Bluetooth przekreśla na dzień dzisiejszy.
No i to w tym momencie wydaje mi się, że przekreśla ten sprzęt, jeśli chodzi o takie użytkowanie.
Dla osób młodych takich jak my,
No my jesteśmy przyzwyczajeni już do tego, już tyle lat bawimy się tymi bluetoothami, cały czas przełączamy się między tylko tymi sprzętami, że no w tym momencie jest to dla nas niesamowite utrudnienie.
że bezprzewodowo sobie chcemy. Tak.
Tak jak mi rodzice opowiadają, jak byłem mały, to robili ze mnie pilota, bo kazali mi biegać do telewizora, zmieniać kanały, bo nie było wtedy pilotów.
Tak.
Później weszły, no to już też taka trochę mobilność, no tak jest w przypadku tego sprzętu. No niestety, jeśli chcielibyśmy zmieniać sobie piosenki, dodawać jakieś nowe, no to za każdym razem musimy wstawać, wzgrywać na pendrive'a, wpinać pendrive'a albo wkładać płyty.
Tak. Tak. To właśnie, do płyt. To jest sprzęt, myślę, dla kogoś, kto nie potrzebuje, tak jak mówisz, technologii bezprzewodowej, że wystarczy mu albo radio FM, do którego osobny kabelek antenowy, kiedyś tak było, że się wpinało kabelek, albo ma dużą kolekcję płyt i nie ma za bardzo gdzie odtwarzać, no bo teraz wcale to nie jest takie oczywiste, że masz gdzie odtworzyć płytę. W laptopach coraz mniej instaluje się napędów. No, DVD odtwarzacze też odchodzą do lamusa, mamy serwisy streamingowe i konsole, które sobie z tym radzą. A jeśli ktoś ma fajną kolekcję płytek, no to naprawdę takie urządzenie, myślę, że jeszcze sporo może sobie popracować, bo nic się z nim złego nie stało przez tyle lat, od kiedy już jest u mojej koleżanki Eweliny, której bardzo dziękuję za udostępnienie teraz u mnie.
Inne mam pytanie, takie mnie naszło.
No.
Kiedy ostatni raz włożyłeś płytę do CD-ROMu czy do czegokolwiek?
Ja już nie mam gdzie.
Ale kiedy?
No w pracy jak nagrywałem, ale prywatnie nigdy. Znaczy nigdy. <laughs> Prywatnie nie pamiętam. Nawet Windowsy teraz się instaluje z pendrive'ów.
Kurczę, ja też tak staram się sobie przypomnieć, kiedy ja ostatni raz korzystałem z CD-ROMa, to nie jestem w stanie.
Ja nie mam nawet płyt już. To jest co. No. No czasy się zmieniają, sprzęty się zmieniają, ludzie się zmieniają, ale myślę, że jeszcze są gdzieś tacy pasjonaci, którzy tego
No tak, to może robić za bardzo fajne uzupełnienie po prostu systemu dźwiękowego telewizora.
na przykład też nada się jak najbardziej. Samsung MM-C330D, czyli już C330D jako cały zestaw, to... A wcale, żeby było ciekawiej, to nie było drogie, to było tanie urządzenie, nazwijmy sobie to wprost, które nie było jakimś audiofilskim w żadnym wypadku, ani nic. A na dzień dzisiejszy przy głośnikach Bluetooth sprawia wrażenie dużo wyższej półki niż głośniczki w tej cenie.
Wiesz co, bo mi się wydaje mi się, że to była taka odpowiedź Samsunga Na jeszcze wtedy sprzęty Manty, które wtedy były cenione, zwłaszcza to odtwarzacze DivX-ów i DVD, to było coś, co rozchodziło się wtedy jak ciepłe bułeczki.
Nie pamiętam. A, odtwarzacze DVD to były, tak, to prawda. A tu był odtwarzacz razem z głośnikami.
Więc wydaje mi się, że to była taka bardziej odpowiedź i ceną też było zbliżone, bo wiadomo, że jeśli by to kosztowało grube siano, no to nikt po prostu by tego nie kupił.
Ponad, tak, nikt by nie kupił. A tu wycenione bardzo dobrze. A że telewizory Samsunga od zawsze były na rynku i były popularne, no to czemu nie dokupić sobie do zestawu odtwarzacza DVD i muzyki naprawdę dobrej jakości, tak myślę. Za te pieniądze to nawet bardzo dobrej. Ciekawy test, dajcie znać, czy interesują Was w ogóle testy starych sprzętów, ewentualnie czy interesują Was sprzęty wież, mini wież, mikrowież dzisiejszych.
No na pewno z trzech widzów się znajdzie, na pewno, to jestem w stanie Ci teraz powiedzieć, bo pojawiały się takie komentarze.
Tak, Sonic Records na pewno pozdrawiamy, mam nadzieję, że nie zawiedliśmy. A jeśli się pojawi jakiś pozytywny odzew, to może kupimy jakąś nową mikrowieżę, może poszukamy właśnie takich starszych, zobaczymy. Dajcie znać, czy coś takiego Was jeszcze interesuje, czy już tylko głośniki Bluetooth, JBL, Sony i Tronsmarty. Jo?
Są jeszcze inne, Harmany, Teufle.
No ale nie oszukujmy się, te trzy marki to u nas raczej taki wiodą prym.
No Sony też jakoś tak za często nie jest, bo Sony nie chce nam przysyłać.
<laughs> No, a było się bać? Nie było się bać. Także z Wami dzisiaj był Burzyk i mini wieża, to chyba nie jest mikro, to jest mini wieża.
Hudson.
Mini wieża hi-fi Samsung MM-C330D.
To jest DVD Micro Component System.
DVD Micro Component System. Pięknie to nazwałeś. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Jest GiT.